Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnej optymalizacji na moim kanale. W dzisiejszej optymalizacji zajmiemy się optymalizacją gry Valorant. Oglądajcie. Na samym początku chcę wspomnieć o optymalizacji Windowsa, do której oczywiście link znajdziecie w opisie oraz na karcie, ponieważ wykonanie tej optymalizacji jest niemalże konieczne, aby w ogóle mieć jeszcze znacznie więcej FPS-ów w Valorancie, a nie jeżeli tylko przy zmianie samych konfigów. Co do Valoranta możemy pokusić się również o podkręcanie procesora, czy też podkręcanie pamięci operacyjnych, ponieważ to również ma wpływ na wydajność właśnie w tej grze. Niemniej jednak my przejdźmy teraz do optymalizacji samej gry, a tamte optymalizacje znajdziecie w opisie, bądź też u mnie na kanale. Na samym początku zachęcam Was do wejścia na mojego Discorda, gdzie znajdziecie bezpośredni link do pobrania optymalizacji Valorant. Klikacie w ten link i pobieracie. To jest strona pliki.skullmedia.pl. Oczywiście, jeżeli nie macie Discorda, to możecie wejść bezpośrednio na nią. Po pobraniu będziecie mieli taki oto zip. Ten zip oczywiście należy wypakować. Robimy to za pomocą funkcji wyodrębnij wszystkie, bądź też przez 7zipa, czy też WinRara. Po wypakowaniu wchodzimy w folder, wchodzimy w priorytet, klikamy dwa razy na wysoki. Tak, tak, OK. Cofamy się do optymalizacji Valorant, wchodzimy w config, GTXT. I tu jest wszystko opisane, co dokładnie trzeba zrobić. Wystarczy skopiować sobie pierwszą ścieżkę, która jest tutaj u góry. Klikamy sobie w lupkę, wklejamy to, klikamy Enter. I jesteśmy teraz w takim folderze. Tutaj musimy znaleźć po prostu użytkownika naszego, którego ostatniego używaliśmy do gry. Informacje takie znajdują się w tym miejscu, Riot Local Machine i tu jest Last Known User i tu jest dokładnie napisane, które cyferki są po prostu tymi, do których musimy wejść. Oczywiście, jeżeli mamy tylko jedno konto, to tylko to będzie to po prostu to pierwsze tutaj u góry i to będą te dziwne cyferki. Wchodzimy teraz sobie w Windows, teraz mamy Game User Settings oraz Riot User Settings. Zacznijmy od Game User Settings. Wchodzimy sobie w to i teraz tak, jeżeli chcemy maksymalną wydajność, to kopiujemy sobie te tutaj rzeczy, a jeżeli chcemy mieć i wydajność, i wygląd, to kopiujemy sobie to i wklejamy w to miejsce, które jest tutaj. Ja wkleję sobie to zalecane, a nie to maksymalna wydajność, ponieważ nie chcę aż tak okrajać sobie resolution quality, czyli po prostu jakości renderowania. Oczywiście tutaj, jeżeli macie sobą kartę graficzną, bądź też sobie komputer, możemy wpisać nawet 50, to nie ma tak naprawdę znaczenia. Im mniej wpiszemy, tym będzie więcej FPS-ów, ale obraz będzie taki bardziej rozpikselowany, więc o tym należy pamiętać i należy pamiętać, że tutaj właśnie jest ta opcja w tym miejscu. Teraz sobie to zapisujemy, ja robię to Ctrl S, zamykam to, wchodzimy sobie w Riot User Settings. Teraz w Riot User Settings wchodzimy sobie trochę niżej i zjeżdżamy tutaj również niżej i tu mamy maksymalną możliwą wydajność. Kopiujemy sobie te trzy rzeczy, Ctrl C, wchodzimy sobie teraz tutaj, widzimy, że jest to samo, wklejamy Ctrl V. Oczywiście u Was te wartości będą inne, u mnie są już po prostu zoptymalizowane, ale chodzi po prostu o te trzy wpisy. I teraz kopiujemy sobie to, co jest poniżej, Ctrl C i teraz tu mamy Improve Quality i to również musimy sobie wkleić w to miejsce, aż do Bloom Quality, Ctrl V i Ctrl S. I w tym momencie mamy wszystko zaimplementowane, nic więcej w tym pliku już nie ma, to jest wszystko. Odpalamy sobie grę Valorant i sprawdzamy, ile jest FPS-ów. Oczywiście tak jak mówiłem, że jeżeli ciągle macie problemy z tą grą, to tak naprawdę wystarczy jeszcze podkręcić procesor i pamięć operacyjną oraz wykonać optymalizację systemu, bo jest to gra, która polega głównie na procesorze, tak więc system nie może zbytnio zabierać tutaj FPS-ów. Tak samo Discord, jeżeli go nie używacie, wyłączacie go, żeby w trakcie gry wam nie zabierał FPS-ów. Lepszą opcją jest ogólnie TeamSpeak do rozmów, jeżeli chodzi o gry właśnie procesorowe, ponieważ zabiera on mniej procesora i po prostu macie wtedy większą wydajność. Jeżeli nie chcecie płacić za serwer TeamSpeak, to ja mam swój serwer TeamSpeak ts.skullmedia.pl, tam też Was zapraszam, tu widzicie teraz na ekranie IP-ka do tego TeamSpeaka i tam możecie sobie z niego korzystać za darmo, tak więc korzystajcie, bo jest darmowy. Teraz czekamy, aż uruchomi się gra, no i teraz odpalmy sobie jakiś, nie wiem, powiedzmy, że wejdę sobie na trening, test strzelnicy, otwarta strzelnica, ok, wejdźmy na otwartą strzelnicę, sprawdźmy, ile tych FPS-ów tutaj jest. Obstawiam, że powinno być ich dość dużo. Na pewno wystarczająco, aby w tą grę grać na 100% wydajności i bez lagów, bez opóźnień i tak dalej. Dobra, jak widzicie, mamy cały czas 500 FPS-ów w lewym górnym rogu, stałe 500 FPS-ów, tak więc jest to naprawdę mega dobry wynik. Co do oczywiście tej klarowności obrazu, ja polecam dodać sobie do tego jeszcze anti-aliasing, żeby nie było takie poszarpane. Niemniej jednak wiem, że nie na każdym komputerze ten anti-aliasing jest dobrym pomysłem, bo wtedy wydajność po prostu jest gorsza. Co ty tu, Cypher, robisz? What? To tak można? No dobra, sprawdźmy sobie, odpalmy sobie trening i strzelajmy do botów. No, nawet, nawet. Nie, te FPS-y oczywiście skaczą, jak to w każdej grze procesorowej, ale jest mega, mega wydajnie, na pewno lepiej niż wcześniej było. Działa to po prostu dobrze. Wszystko działa, wszystko śmiga, FPS-ów dużo, jak widać w lewym górnym rogu. No i co? Miłej gry życzę. W każdym razie w tym odcinku to byłoby na tyle. Mam nadzieję, że odcinek się wam spodobał, że tak zostaw łapkę w górę, komentarz pod spodem oraz subskrypcję z dzwonkiem po to, aby nie pominąć kolejnych materiałów. Z mojej strony to wszystko. Trzymajcie się i cześć.